Dzień dobry, witajcie. Co prawda katalog numer jeden kończy się teraz w sobotę, osiemnastego stycznia. To prawda, już jest niewiele czasu, ale firma przygotowała dla nas wyjątkowe oferty, o których Wam opowiem na koniec filmu. Ja postanowiłam nagrać ten film, żeby Wam przedstawić moje typy oraz nowości z tego katalogu, które zwróciły akurat e, moją uwagę. I tak, pierwsze, co Wam pokażę, to jest nowe opakowanie nie naszego płynu do higieny intymnej Feminel. Mamy tutaj i oczywiście składy trochę się pozmieniały. Mamy tutaj płyn do higieny intymnej z aloesem oraz żel do golenia też z aloesem. Aloes jest znany ze swoich właściwości kojących oraz nawilżających składników odży- i odżywczych skó- dla skóry. Płyn ma pojemność trzysta mililitrów, żel sto pięćdziesiąt mililitrów. Mamy również żel z ekstraktem z brzoskwini, który nawilża, zmiękcza skórę, chroni ją przed wysuszeniem. Jest on odpowiedni dla kobiet w okresie menopauzy, jak i po niej. Także na pewno będzie bardzo fajny. Kolejnym płynem to jest płyn z ekstraktem z bawełny. Jest on bogaty w witaminę E, przeciwutleniacze, kwasy tłuszczowe omega trzy, a olejek z nasion bawełny koi, pielęgnuje oraz nawilża skórę. A kwas mlekowy i prebiotyki utrzymują równowagę i ochron okolic intymnych. Jest on idealny dla młodych dziewczyn w okresie dojrzewania. On będzie również neutralizował nieprzyjemny zapach. I tak jak pozostałe, ma on trzysta mililitrów. Tu zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Już go otwieram. O. Jest, jak widzicie, to jest taki żel. Bardzo ładnie, delikatnie pachnie. Naprawdę wyjątkowo fajnie pachnie. Super, fajny jest. Także polecam Wam, kochani. Kolejny produkt, który Wam chciałam polecić. A, wszystkie te płyny są badane dermatologicznie i ginekologicznie. Czyli jeden, dwa, trzy, Pierwszy, drugi i trzeci. Także wszystkie badane są dermatologicznie i ginekologicznie. Płyn kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a żel do golenia osiemnaście, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym produktem, który chciałam, na który chciałam zwrócić Waszą uwagę, jest to nasz kultowy Tender Care. Malutkie jajeczko, orzeszek, różne ma nazwy. Jest to produkt, który mamy w naszej ofercie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Jest maleńki, zmieści się do każdej torebki, nawet tej najmniejszej, jak i kieszeni spodni. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent on ma składniki pochodzenia naturalnego. W swoim składzie ma wosk pszczeli i witaminę E. Był wynaleziony z myślą jako krem do okolic oczu, ale wiadomo, my jako ludzie znaleźliśmy, znaleźliśmy dla niego wiele różnych innych zastosowań. Więc tak, nadaje się jako krem na popękane usta. Idealny będzie na popękany nos po katarze, na suche skórki przy paznokciach, na suche łokcie, na skaleczenie, na oparzenie, na opryszczkę. Będzie też idealny, jeżeli się wybieracie w góry, gdzieś na mroźne powietrze, posmarować sobie twarz. Dla karmiącej mamy idealnie nadaje się na popękane sutki. Dziecku można posmarować pupę, ale również można posmarować spokojnie. Są osoby, które jak skaleczą sobie na przykład podniebienie, to spokojnie sobie smarują podniebienie właśnie tym kremikiem i on też to fajnie zaleczy. Także teraz jest już od jakiegoś czasu w tej nowej odsłonie, ma tutaj to większe wejście, żeby można było lepiej się dostać do produktu. W tym katalogu jest on za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest, występuje w trzech odsłonach. Aromatycznej marakui, to będzie ten, soczystych i orzeźwiających malin, czyli ten, i ten klasyczny różowy. Także serdecznie Wam polecam właśnie nasze Tender Care'ki. Na stronie czternastej znajdziecie natomiast drewniany masażer. Tak on wygląda. Tutaj ma takie antypoślizgowe e, przylepce i po całym dniu, jak mamy takie zmęczone nogi, mam, jesteśmy zestresowani, to fajnie się rozluźnić i fajnie właśnie rozmasować swoje ciało właśnie za pomocą takiego drewnianego masażera wałka. Jest on bardzo leciuteńki, z drewna naturalnego. Tu mamy No, mamy certyfikat i jak go używamy. Jeżeli chcecie masować sobie stopy, kładziecie go płasko na podłogę i po prostu jeździcie sobie stopami. Możemy rozmasować sobie tutaj dłonie, czy możemy rozmasować sobie kark. Jest bardzo fajny, delikatny, bardzo fajnie nim się pracuje. Zapakowany jest, kochani, tu mam taki, ten używam, to już jest otwarty, a tutaj mam zamknięty, jest hermetycznie zamknięty w folię, folię bąbelkową, żeby mu się nic nie stało. I tutaj w taką folię zgrzewaną, także ten produkt, myślę, jest warty Waszej uwagi, bo naprawdę świetnie. Powiem Wam, że rewelacyjnie po nim się czujemy, jak właśnie wieczorem sobie pojeździmy stopami właśnie po tym wałku. Jego cena to jest dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny produkt, to już nie jest nowy produkt, ale na pewno jest warty naszej również uwagi. To jest nasz, nasza woda perfumowana Possess. Właśnie ta klasyczna, w ogóle zapachy Possess są inspirowane boginiami, boginiami i bogami starożytności. Jest to wyjątkowy zapach, jedną właśnie inspirowany jedną z legend, królową Kleopatrą. Jest to zapach, który łączy w sobie orzeźwiającą słodycz kobiecej zmysłowości, co czyni go niezwykle takim atrakcyjnym dla mężczyzn. Ten zapach to połączenie najwyższej jakości składników, które tworzą niezapomniane doznania. Jest to zapach dla kobiet takich odważnych, które lubią wyrazić swoją kobiecość i zmysłowość. Czują się jednocześnie przy tym takie pewne siebie, silne. Mamy tutaj wyjątkową taką butelkę. Widzicie, jest tu butelka o wyjątkowym wykończeniu i korek. Nie mamy takiego klasycznego korka, tylko ten korek trzeba przekręcić. Jak przekręcamy na wprost, to jest otwarty, jak tak, to jest zamknięte. To jest akurat mój y, otwarty, który ja używam. Znajdziemy, a tu jest zamknięty. Znajdziecie tutaj również o tym samym zapachu perfumetkę oraz dezodorant. Cena tych, tego zapachu to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to jest y, biały ręcznik z gumką. Właśnie tu go mam, przyszedł zapakowany, przy Was go właśnie otwieram. I ten, zobacz, to jest taki tej wielkości ręcznik. I co w tym ręczniku jest fajne? Jest idealny pod sau-, do sauny, pod prysznic, czy na plażę lub basen. Ręcznik ten, słuchajcie, jest mięciusieńki i tu jest dwustronny. Z zewnętrznej strony jest mięciuteńka, jest taki pluszowy, mięciuteńki, a od wewnątrz ma taką chłodzącą e, frotę, bawełnianą frotę. U góry tutaj ma gumkę i dwa rzepy. Tu jest jeden rzep i drugi rzep, żeby po prostu go sobie dopiąć tak, jak jest nam potrzebny, na szerokość, ta, która jest nam potrzebna. Myślę, że bardzo taki przydatny, fajny produkt. W katalogu pierwszym jest on za pół ceny, czyli pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym produktem, który chcę Wam zaproponować, słuchajcie, to jest maska do spania. Tu ją otwieramy. Zobaczcie, tak ona wygląda. O tak, tak, o. Tak ta maska wygląda. Też ma tutaj dwa rzepy, jeden i drugi rzep. I jest mięciuteńka przede wszystkim. Dobry sen, jak wiecie, to jest, jest niezbędny dla ciała i umysłu. Potrzebujemy go, by w pełni zregenerować nasz organizm. Maska nam pozwoli się odizolować od świata tego zewnętrznego, od tego, co się dzieje na zewnątrz i pozwoli nam spokojnie się wyspać. Tak jak mówiłam, jest ta maska uszyta z takiej delikatnej dzianiny. Zasłania sporą część twarzy, tak jak widać. Ma wycięty tutaj, tu jest wycięta na nos, także spokojnie możemy sobie założyć, a dlatego, że jest, jak widzicie, tutaj dosyć szeroka, to będzie nam zasłaniała również uszy, żebyśmy po prostu nie słyszeli tego, co się dzieje na zewnątrz. Można ją zabrać do samolotu, możemy ją zabrać gdzieś na wycieczkę, na jakiś wyjazd. Także dzięki właśnie temu, że jest tu regulowana na te rzepy, to też ona się dostosuje do każdego rozmiaru naszej głowy.
Kolejna rzecz, którą chcę, na którą chcę zwrócić Waszą uwagę, to jest wapń pochodzenia morskiego z witaminą D. Wapń jest niezbędny, abyśmy utrzymali prawidłową budowę naszych zębów i kości, a także do prawidłowej pracy naszych mięśni, w tym serca i dobrego metabolizmu. Właśnie ten wapń pozyskiwany z wodorostów zawiera siedemdziesiąt różnych pierwiastków śladowych. Jest łatwiej przyswajalny przez nasz organizm niż inne formy wapnia, które są dostępne na rynku. Jego wchłanianie rozpoczyna się w, już w buzi, dlatego należy go ssać. Mamy w opakowaniu, jest zamknięty tutaj na taką klamrę, już to zrywam. Tabletki są tej wielkości i dlatego, że on właśnie się już zaczyna jego wchłanianie w buzi, dlatego go zsiemy i jedną tabletkę bierzemy dziennie i właśnie tak jak mówiłam, dzięki temu, że on ma jeszcze witaminę D i, i te pierwiastki śladowe, jest akwamin, dlatego będzie się lepiej wchłaniał. Teraz on jest w promocji, bo kosztuje pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a jego regularna taka cena jest siedemdziesiąt złotych. Więc myślę, że warto się w niego zaopatrzyć. Będzie on też niwelował dziury w naszych kościach, a na pewno czym szybciej zaczniemy brać, uzupełniać niedobory wapnia, tym na pewno będziemy mieli mniejsze problemy w wieku starszym z naszymi kośćmi i z osteoporozą. Kolejną rzeczą jest silnie nawilżająca mgiełka Novage. To jest taka buteleczka. Teraz dogrzewamy swoje nasze pomieszczenia kaloryferami, czy kominkami, czy piecami i nasza skóra jest wysuszona. Właśnie ta mgiełka będzie idealna właśnie w zimie, żeby nawilżyć naszą twarz, jak również i w lecie, żeby chronić nas i nawilżać twarz przed słońcem. Zapewnia ona ośmiogodzinne nawilżenie, udowodnione klinicznie. Prebiotyki w niej zawarte przywracają odpowiedni mikrobiom skóry. Stosujemy ją jako tonik podczas codziennej pielęgnacji lub w trakcie dnia kilkukrotnie, właśnie żeby nawilżyć naszą buzię. Bardzo prosto. Kilka psiknięć i już twarz jest nawilżona. Także polecam Wam serdecznie. Jej cena w, teraz w tym katalogu to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zwróćcie również uwagę na nasze serum, y, takie specjalnie dedykowane do szyi i dekoltu. To jest takie opakowanie i tutaj y, ma ono postać żelu, to serum, to jest taka żelowa konsystencja. I słuchajcie, to serum y, bardzo szybko się wchłania. Super. Się nie klei. Słuchajcie, ekstra szybko się wchłania. Się nie klei. Y, y, redukuje obwisłość naszej skóry, zmniejsza zmarszczki i przywraca elastyczność i jędrność skóry właśnie naszej i dekolcie. Już jest, o, widzicie, już jest suchutko. Efekt jest widoczny już po kilku tygodniach stosowania. Nakładacie je rano i wieczorem. Jego cena w tym katalogu to pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny produkt, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, to perfumy Giordani Gold Essenza Men Elixir. Mają osiem godzin trwałości. To są perfumy dla naszych panów. To są właśnie te perfumy. Jak widzicie, bardzo eleganckie. Na korku, korek jest pokryty dwudziestoczterokaratowym złotem. Perfumy mają osiem godzin trwałości. Tu są zapakowane oryginalnie. Projektantką tych perfum jest Natalie, jest mistrzyni perfumiarstwa Natalie Lorson. W składzie mają e, między innymi czarny pieprz, e, bogate żywiczne nuty, drzewo bursztynowe. Zapach jest wyrazisty, elegancki. Nadaje się dla sportowca, tajemniczego artysty czy klasycznego dżentelmena. Zapach ten zmienia się w trakcie czasu od nałożenia, od jego psiknięcia.
Najpierw poczujemy ostry zapach pieprzu, później łagodną słodycz, potem jest łagodniejszy i słodszy, a na koniec przybiera bardzo męskie, męski taki charakter. Do tych perfum właśnie męskich jest w gratisie żel do mycia twarzy, taki żel z peelingiem i ten żel dostajecie gratis. Tu mamy żel z aktywnym węglem. Też bardzo fajnie tak męsko pachnie i do tych perfum właśnie ten żel jest w gratisie. Perfumy te mają bardzo, bardzo męski charakter. Polecam wypróbować. Już ostatnim produktem, który chciałam Wam w tym filmiku pokazać, jest spray do włosów z naszej serii Duology. Jest to spray C C upiększający do włosów. Ma on wiele zastosowań, jest do codziennego stosowania. Włosy po nim są odżywione, zregenerowane, końcówki są mniej wysuszone. Jeżeli mamy problem z rozczesaniem włosów, te włosy się nie puszą. Jak ktoś ma takie podatne właśnie na puszenie, to ten spray sprawi, że te włosy będą takie delikatne, nie będą się tak kręciły i nie będą takie, będą po prostu ujarzmione, o może w ten sposób. Nadaje się do wszystkich rodzajów włosów. W składzie ma kwas hialuronowy, który nawilża i koi skórę głowy, a także włosy, nadając im blask. Możemy go stosować, słuchajcie, na włosy, ale ja proponuję, żeby kilka, żeby psiknąć kilka razy, rozetrzeć na dłoniach i po prostu go sobie w włosy wmasować. I już te włosy zupełnie inaczej będą wyglądały. I wtedy będą y, mniej właśnie takie, jak ja to mówię, roztrzepane, a będą bardzo fajnie wyglądały i odżywione. Też się nadaje właśnie do farbowanych włosów, do rozjaśnianych włosów. Bardzo, bardzo pięknie, cudownie pachnie. Także polecam go, spróbujcie, bo naprawdę jest warty. W tej chwili jego cena to jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz to wszystkie produkty, które Wam chciałam w tym filmiku pokazać. Wracając do naszej promocji, tą, którą ma dla nas firma. Więc tak, robiąc zakupy za minimum dwieście złotych, Otrzymacie w drugim kroku zamówienia. W koszyku się Wam pojawią wybrane produkty w wyjątkowych cenach, z których po prostu możecie wybrać sobie jeden produkt i go zakupić. Druga oferta to są wszystkie kosmetyki kolorowe o pięćdziesiąt procent taniej. Myślę, że to jest, są bardzo fajne oferty, szczególnie że mamy teraz okres karnawału, na pewno jakaś kolorówka nam się przyda, uzupełnienie tej kolorówki. To jest wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Zapraszam Was do robienia zamówień. Zapraszam Was również, zapraszam Was również, żebyście dołączyli do mojej grupy. Link do e-katalogu, jak i do zakupów znajdziecie w filmiku, pod tym filmikiem w komentarzach. Dziękuję Wam pięknie. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, pa!